Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku z No Man's Sky na kanale i słuchajcie, tak, jesteśmy tutaj dlatego, że jest nowa aktualizacja, więc będzie content. I tak, jesteśmy w głównym menu. Będę najprawdopodobniej grał na moim głównym save'ie, z którego zazwyczaj są odcinki spokojnie, ale tak chciałem właśnie zacząć, bo coś taki przeciek widziałem, faktycznie. Wygląd menu się zmienił leciutko. A właśnie, mamy tutaj coś w informacjach o aktualizacji. No Man's Sky Waypoint, tak, jest! Okej, w No Man's Sky Waypoint pojawi się szereg nowych funkcji. Szczegóły poznasz, odwiedzając www.nomansky.com. Okej. Własne tryby gry pozwalają graczom na zastosowanie wszelkich aspektów rozgrywki do ich upodobań. Okej. Katalog został odświeżony i poszerzony, zawiera zapisy głównych misji oraz historii. Kamienie milowe podróży. Dobra, wiecie co? Albo dobra, przeczytajmy sobie to do końca. Kamienie milowe podróży zostały poszerzone i ulepszone, by dodatkowe wskazówki pomogły nowym graczom. Okej, to spoko. Autozapis jest teraz częstszy, dzięki czemu postępy w grze są stale zachowywane. To jest to, czego brakowało. Chyba ta gra w końcu będzie miała porządne autosave'y najprawdopodobniej, a nie na przykład tylko i wyłącznie jak wchodzisz lub wychodzisz ze statku, tak jak było wcześniej. Jak właśnie słyszałem. Ekwipunek jest teraz znacznie większy i łatwiejszy w obsłudze. Okay, wprowadzono setki mniejszych i większych ulepszeń poprawiających komfort gry. Okej, to jest, że twórcy Hello Games ciężko pracują, aby ulepszać i rozszerzać świat No Man's Sky. Mam nadzieję, że te zmiany przypadną wam do gustu. Dziękujemy, Hello Games. Ale wiecie co? Ja bym zrobił tak, że jeszcze odwiedziłbym to nomansky.com z wami i może coś dokładniej na przykład jeszcze zobaczył. To nie? To jest dobry pomysł, zanim zaczniemy grę. Będziecie mieli raczej rozdziały w filmie, zrobię wam tutaj specjalnie, żeby no osoby, które chcą po prostu sam gameplay oglądać, a nie najpierw te rzeczy, bo ten odcinek pewnie będzie dość długi, to po prostu możecie sobie wtedy przewinąć do tego, jak już będzie sam gameplay. Wiecie co, ja nie chcę nic mówić, ale na stronie No Man's Sky'a nie ma żadnej nigdzie wzmianki o nowej aktualizacji. Ostatnia jest ta Endurance tam 3.99, a z tego co wiem, ta nowa to jest 4.0 aktualizacja. I nawet jak wezmę sobie tutaj, że no latest patch notes, to właśnie ta jest ostatnia. Nie ma nic o tej nowej. Halo, Hello Games, gdzie to się podziało? Zresztą nawet trailer jeszcze nie wyszedł. Do tego też jestem zdziwiony. Po prostu trochę śledziłem a propos tej aktualizacji, ale i wiedziałem, że ona dzisiaj wyjdzie, ale myślałem, że wrzucą trailer na YouTube'a i wszystko, i że tutaj też coś będzie. Tu na razie nic nie ma, czyli wychodzi, że chyba nagrałem ten odcinek jeszcze zanim wypuścili trailer i dali te info. No dobra, wiecie co? To w takim przypadku wracamy do gry, skoro tutaj <laughs> nic nie ma o nowym update'cie.
Dobra, wiecie co? Ja będę chciał najpierw wczytać oczywiście mój główny save, ale zobaczyłbym, jak wygląda tworzenie nowego. Okej, jest tutaj co innego. Jest nowy tryb. Wyluzowany. Okej, ulepszone wrażenia, mniej zarządzania systemami, niższe koszty, czyli to jest taki tryb taki, no faktycznie wyluzowany, taki łatwy. To jest takie, jeżeli ktoś, nie wiem, <clears throat> nie lubi się tak mocno bawić w survivale, a bardziej by chciał sobie na przykład pozwiedzać, poeksplorować. Okej, ekspedycja społeczności to jest tutaj inaczej ułożone, ale właśnie własny to jest od łagodnej do permanentnej śmierci. Właśnie, bo tryb permdead zniknął, jeżeli widzicie. Bo jest na przykład survival, jest normalny, nie? Ale zobaczmy, jak to wygląda. O, patrzcie! Okej. Co my tutaj mamy? Nie będę teraz tworzył nowego zapisu, tylko chcę zobaczyć, jak to wygląda po prostu. Bo to jest coś nowego. Dobra. Elementy przetrwania. Okej, brak, tylko zdrowie. To jest zagrożenia i zdrowie. Tak? W pełni. To jest tak, jak jest na normalnym. Stopień trudności przetrwania. Wyluzowany standard trudne. Okej. Spoko. Zasoby naturalne. Sprint. Można nieskończony sprint sobie ustawić na tych trybach. Ja pierdzielę. Ładowanie skanera. Poziomy obrażeń. Uszkodzenie technologii. Konsekwencje śmierci. Zużycie paliwa. Wolne. Rabat. Okej. Standard drogo. A to rabat to co to jest? Nie, to mi tutaj nie pokazuje, o co chodzi. Zakupy wolne, rabat, standard drogo. Ustawienia walki. Patrzcie, ile tego tu jest do wyboru, widzowie. To jest trochę jak tworzycie na przykład w Minecrafcie nowy świat. Też macie dużo opcji różnych. W tym od nowszych wersji można game rule jakieś na start ustawiać. To jest dosłownie to, tylko że w No Man's Sky'u. To jest świetne. To jest świetne. Podejrzewam, że jakby wszystko ustawić na najtrudniejsze, włącznie z tym, że Że zapis usunięty i w ogóle to jest tak, jakby włączyć sobie wcześniej przed tą aktualizacją permdeath tryb, tak podejrzewam. Chociaż nie wiem, może to jest jeszcze trudniejsze wtedy. Dobra, nie wiem, ale ja bym się cofnął mimo wszystko i wczytał główny zapis. Ja jestem ciekawy, chociaż no zobaczymy, bo może jest tak, że w trakcie gry da się to zmieniać, bo skoro to jest mój główny zapis, gdzie jestem wykokszony już dość mocno, to mogę sobie ustawić na przykład jakieś rzeczy, żeby były trudniejsze. No, zobaczymy, czy tak się da. Tylko ja pewnie wam wytnę to, jak się będzie tutaj gra ładowała, bo to chwilę trwa zazwyczaj. I widzimy się już w samej grze. Dobra, jesteśmy już w samej grze, słuchajcie. Tak. Jestem na planecie polskiego huba No Man's Sky'a na Kraków. Nie wiem, czy ktokolwiek tej gra, ale postanowiłem, że w końcu odwiedzę tą planetę i może jakąś swoją bazę postawię. Tam zacząłem budować, jeszcze tam nie ma nic konkretnego poza generatorami mocy i magazynem, żeby mieć dostęp do wszystkich swoich tutaj surowców. I dobra, słuchajcie, słyszałem coś, że no ekwipunek ma być zmieniony, więc zobaczmy. Okej, wygląda inaczej. Wow! Co się dzieje tutaj, ty? Ej, jestem absolutnie w szoku. O tak, ale jak go fajnie zrobili, tylko patrzcie, ile technologii, tak jakby tutaj mam, że zarchiwizowany. Czyli czekajcie, czyli ja sobie mogę poinstalować te rzeczy tutaj od nowa? Ale patrzcie, jak fajnie! Patrzcie, możemy sobie... Nie no, to jest świetne. To jest świetne. Można sobie filtr wybierać jakby. Ale to jest dobre. Patrzcie, ikonki nawet niektórych rzeczy się lekko pozmieniały, są takie ładniejsze. Ja. Dobra. Jestem zajarany, serio. Dobra, wiecie co? Jak tutaj mamy jakieś eski, to ja sobie je poinstaluję i co? Aha, czekaj, czekaj, bo ja tutaj pól technologicznych nie mam, a tutaj nie można zainstalować tego ekwipunku. Okej, czyli tutaj będzie trzeba sobie trochę ekwipunek poulepszać na nowe standardy. Oko, jak to wygląda ze statkiem? Okej, bardzo podobnie to wygląda. Ale tego jest, ja pierdzielę. Przecież jak ja mam ekwipunek zawalony technologiami, tak jakby, które miałem wcześniej, a teraz nie są zainstalowane, bo nie mam na to tak jakby, no, slotów chyba. Mam nadzieję, że będę mógł je jakoś pododawać, pokupować i w ogóle. Come on, nie po to mam tyle jednostek.
To mam nadzieję, że będę mógł kupić. Tak samo tutaj, chociaż tutaj widzę, że mam jakieś wolne pola i wygląda tak, jakby mogło być więcej. A frachtowiec? O, no, frachtowiec to też podobnie. Okej. Czyli to jest fajna zmiana dość. Ten ekwipunek. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Okej, tutaj też jest zmieniony wygląd ogólnie. Katalog i przewodnik. Oni jakby połączyli to. Fajnie. Tutaj te rzeczy to wiemy, podstawowe, chociaż można sobie to poczytać, bo tutaj podobno też to mieli odświeżyć. A zobaczmy dziennik. Okej, no dziennik jak dziennik wcześniej tak. Słyszałem jakiś ten... jakąś plotkę, nie wiem, czy to prawda jeszcze, że podobno ma być coś nowego z tym wątkiem fabularnym całym. Ten. Nie wiem, czy to prawda. Żeby nie było, że jakieś fake info tutaj podaję. No, powiem wam szczerze, że wygląda to ciekawie akurat. A mam tutaj na przykład właśnie opcję ustawienia trudności. Mogę sobie tutaj zmieniać w trakcie gry. Come on! Dobra, stopień trudności przetrwania. Trudne. Okej. Zasoby bym sobie zostawił standardowe. Sprint też, ładowanie skanera też. A poziomy obrażeń dałbym sobie na trudne. Uszkodzenia technologii też sobie dam na trudne. Konsekwencje śmierci. Standardowa to jest to, co było wcześniej, czyli że ten grób taki jest wtedy. Tutaj co jest? Brak utraty przedmiotów. A tutaj jest zniszczenie. Czy włączać to? Ja się zastanawiam. Czy włączać to, żeby jak zginę, żeby tracić przedmioty, które miałem przy sobie. Dobra, włączę to. Może być ciekawie. Okej. Używania i przedmiotów. Zużycie paliwa zostawię chyba tak, jak jest. Tutaj to też. Zakupy. Mogę dać na drogo. No jednak tutaj trochę kasy mam. Dostępność towarów. To zostawię standardowo. Ustawienia walki, siła przeciwników.
Czekajcie, bo ten opis mnie tutaj ciekawi. O, nie mogę tego pokazać, że badając planety i głębiny kosmosu natrafisz czasem na wrogie stworzenia, planetarnych strażników lub uzbrojonych piratów. Czy to oznacza, że da się teraz spotkać jakby piratów, ale nie w statkach, tak normalnie? Nie wiem, nie wiem, to się okaże pewnie wkrótce. Okej, walka na powierzchni. No to bym zostawił tak jak jest. Walkę w kosmosie dałbym trudniejszą. <clears throat> W końcu sprawdzę swoje możliwości. Mam dobry statek i mam dobrą eskadrę dość, więc zobaczymy. Okej. Zasięg przenoszenia ekwipunku w pobliżu to zostawiamy. Okej, można nawet wyłączyć, czy zasilanie bazy ma być, czy nie ma być. Ja bym zostawił, że ma być, no bo zdobywanie reputacji. Dobra, też bym to zostawił na standard. Dobra, no to zastosuję sobie zmiany. Let's go! Lecimy wtedy. Dobra, ja bym sobie poleciał na stację kosmiczną. Zobaczyć właśnie, czy ja mogę sobie no na przykład coś z tym ekwipunkiem typowo zrobić. W sensie, że na przykład pola na technologię sobie dodać. No właśnie, bo ja tego nie zwróciłem na to uwagi. Tutaj widzę, że chyba <clears throat> no ogólnie ładunek z tym ogólnym ekwipunkiem został połączony i tak jakby na technologię jest tylko miejsce tam wyżej, czyli nie ma typowo osobno ogólnego ekwipunku, osobno ładunku, tylko jest po prostu jeden, po prostu no, jedna wielka część na ładunek, tak jakby. Dobra. To jest bardzo ciekawe, słuchajcie. To jest bardzo nowe, muszę się przyzwyczaić do tego nowego ekwipunku. Bo ja byłem przyzwyczajony już, wiecie, no w sumie przez lata, jak jest ta gra, przyzwyczajony byłem do tamtego ekwipunku, bo on jednak się jakoś mega nie zmienił. To wygląda inaczej, ten lot do stacji. Ale stacja wygląda tak samo, widzę, chyba, w środku. Dokładnie.
A odbicia chyba dalej mi się nie naprawiły, nie wiem dlaczego. No nie, bo tak dziwnie się ten zachowują. Nie mam pojęcia, naprawdę. Serio, jeżeli ktoś wie i byłby mi w stanie pomóc, dlaczego one tak paskudnie wyglądają, pomimo tego, że ma się no najwyższe ustawienia włączone, to napiszcie, serio, bo to trochę tak momentami boli oczy. Okej, no, poszedłem nie w tą jakby stronę stacji, wiem o tym, ale zobaczyć, czy tutaj się coś zmieniło, na przykład w interfejsie. Nie no, tutaj wygląda tak samo. Ten od kupowania i od sprzedawania. No dobra. Tylko wow. Spadają mi lekko FPS-y na stacji kosmicznej, to jest aż dziwne. Na stacjach kosmicznych zazwyczaj miałem najwięcej FPS-ów jednak. A tutaj mi spadają. To ciekawostka. Dobra, zobaczmy sobie. Bo tutaj jest do ulepszania ekwipunku sobie takie miejsce. Troszkę zatnie momentami, nie wiem dlaczego, ale jak jestem na tej stacji, na powierzchni planety było dobrze, jak widzieliście. Może coś z optymalizacją jeszcze muszę poprawić. Okej, mogę dodawać pole, a mogę tak jakby... Uuu, dobra, mogę wybierać, jakie pole dodaję i gdzie. Spoko, ja jeszcze do ładunku mogę se dodawać jakieś, ja pierdzielę. To jest szalone. Co to było? Coś się zbagowało, słyszeliście ten dźwięk. Nie miałem przez chwilę tej rafinator, nie wiem dlaczego. Dobra, kupuję sobie to pole ekwipunku. Dobra, czyli będzie znowu latanie po stacjach kosmicznych i kupowanie pól do ekwipunku, bo ja miałem wymaksowane wcześniej, jak był stary ekwipunek, a teraz wychodzi na to, że mam tego malutko. Dobra, to mogę jedną z tych rzeczy sobie zainstalować. Co ja bym sobie chciał zainstalować? W sensie wszystkiego tutaj nie będę raczej instalował. Niektóre rzeczy możliwe, że posprzedaję za nanity. Chociaż widzę, że one mają bardzo małe wartości w nanitach, te technologie. To ma więcej. Tylko one dają po 16, to się to nie opłaca. Halo. Dziwne to. Dobra, do czego ja mogę chcieć, bo co ja tutaj mam? Z takich rzeczy. Mam coś niby do podtrzymania życia. To mogę coś do ruchu wziąć. Chociaż tutaj do ruchu S-kę mam jedną, to bym sobie ją wziął wtedy. Dobra. Co nadaje? No okej. Wygląda sympatycznie. Bardzo. Ale ile ja mam miejsca na ładunku statku? Mam bardzo dużo miejsca na ładunku statku. To nie wiem, czy ja sobie tych technologii nie poprzenoszę tak jakby na statek, żeby sobie ich tam na razie nie przechowywać. Żeby tutaj w tym ekwipunku mieć no więcej miejsca, tym no moim głównym.
Bryłkę złota. Co mogę rozbić. Jakieś takie śmieci mam po prostu. One się tak zbierają. Jak się lata. Okej, no to przenoszę sobie na statek wtedy te rzeczy. Żeby mi tutaj aż tak nie zajmowały tego ekwipunku. No, będę musiał tutaj, powiedzmy, że se zrobić w technologiach jakieś porządki. Ustalić, co będzie mi jakoś bardzo mocno potrzebne, co nie. Okay, tylko one mogą mi się tutaj z rzeczami do statku pomieszać i chyba to już zrobiły. Oj, to nie był dobry pomysł. No, czekajcie, ja sobie muszę oddzielić, co jest do statku, co jest do kombinezonu, nie? No na pewno to jest do kombinezonu. Te rzeczy chyba też. Ta pamięć to jest w ogóle, ty. Tak, to jest do kombinezonu. To też. Tak na drugą stronę dam te do kombinezonu rzeczy, żeby mi się nie pomieszało. Okej, a te są chyba do statku, chociaż nie wiem. To? Nie, to jest też do kombinezonu. To jest też do kombinezonu, to tutaj sobie to dam. To jest na pewno do statku. Napęd kadmowy. No ja tutaj mam dużo takich rzeczy w sumie, które są przydatne i będę musiał sobie zainstalować od nowa, tylko po prostu nie mam slotów. A w sumie do statku mogę sobie jeszcze pododawać sloty. W sumie, skoro już jestem na stacji. Ulepsz. Okej. Okay. Kurde, drogie są te magazyny, ty, ja cały ten. Ha, w końcu sobie dałem na drogo. Nie wiem, czy to się też tego tyczy, ale podejrzewam, że tak. No, troszkę wydam. Tak naprawdę dwa mogę kupić i mi już zostanie mało pieniążków. Dobra, czyli wraca grindowanie trochę, bo muszę te rzeczy sobie poulepszać, skoro chcę mieć dalej maksa. Będę miał co robić przynajmniej, jej! Fajnie. Ogólnie będę miał teraz co robić w tej grze, bo będę chciał zobaczyć, jak chociażby jak wygląda ten tryb nowy, ten... Jak on się nazywał? Ten... Tam, że wyluzowany on się chyba nazywał, wyluzowany. Czekajcie, widzowie, bo ja tego nie mogę znieść. Opcje graficzne, kurwa. Patrzcie. Takie mam ustawienia. Ja nie wiem, co tutaj ten... Coś pewnie z tym antyaliasingiem jest. Może wezmę na przykład DLSS-a i go ustawię na jakość. Mam nadzieję, że nie będę musiał resetować gry.
O, to dobra, trochę lepiej to wygląda, dobra. Dobra, to lecimy stąd. Tak naprawdę nie wiem, co jeszcze mógłbym w tym odcinku zrobić i sprawdzić, bo nic więcej mi się takiego oczy nie rzuciło. Sam na pewno będę miał teraz trochę do roboty w tej grze i będę mógł troszkę tak wrócić do grania w nią nareszcie, bo będę miał co robić. Będę grać samemu, bo nie ma z kim grać w tą grę, a bardzo bym chciał z kimś pograć. I jakby się znalazł jeszcze ktoś, z kim bym na przykład mógł nagrywać odcinki bądź streamować, to byłoby tak pięknie. Ale dobra, wrócę sobie po prostu na planetę, na której byłem, na ten Kraków cały. Tylko... Która to jest? Ona chyba była daleko dość, nie? Czy nie? Jutrzenka. Ciekawe nazwy. To jest chyba to. Nie, Wawel to się nazywa. Nie jest to chyba. Czy jest? Czy Kraków to jest ten? To jest układ. Nie, układ się inaczej nazywa. A, Kraków jest księżycem. Takim malutkim. A przy jakiej planecie on jest? Przy takiej, dobra. Gdzie? Where? Where jest ta planeta? Where? To nie jest to, no to jest ten Wawel cały, ty. Gdzie jest ta planeta? Halo? W sensie ta duża. Jakby. To jest ta planeta, to ten księżyc gdzieś jest z drugiej strony chyba. Czekajcie, przełączę się na chwilę na widok z kokpitu, bo chyba będę to tutaj widział na tym wyświetlaczu. Ta, jest tam gdzieś, bo to widać na tym, dobra. A, nawet moją bazę widać sobie. Nazwałem bazę Marcelika, hub. Nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze odwiedza te układy, ale po prostu postanowiłem, że sobie walnę swoją bazę po prostu w polskim hubie. Bo jeszcze w sumie nie odwiedzałem nigdy. Czemu on mi zmienił tor lotu na jakąś inną bazę? Ech, tego nie naprawili oczywiście, że on z dupy zmienia kierunek lotu. W sensie, no, cel. Po prostu lecę sobie tutaj. I będę chyba kończył ten odcinek, bo nic więcej tutaj dla was, no, chyba nie wyciągnę z tego. Ale zmiany jak najbardziej, no, mocno na plus, naprawdę, mega mi się to podoba. No, te ekwipunki chociażby jak świetnie wyglądają, nie? To jest coś pięknego. Dobra, to ja wtedy kończę ten odcinek. Zabieram się od razu za zmontowanie go dla was i za wrzucenie, bo to nie jest nie wiadomo ile tego.
Tak więc co, no ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć, widzimy się w następnych. Hej, hej.